Witaj. Natknąłem się dzisiaj na analizę ankiety, która opisywała, w jaki sposób sztuczna inteligencja wpłynęła na rynek pracy, a w zasadzie na produktywność pracowników. Z tej ankiety wynikało, że produktywność nie poprawiła się, a spadła. Pracownicy narzekają na przeciążenie pracą, na zbyt duże wymagania i generalnie są na skraju wypalenia zawodowego. Czy to ma być przyszłość sztucznej inteligencji? Ja nazywam się Maciej Słowiński i od ponad 2 lat stosuję sztuczną inteligencję w moim procesie projektowania wnętrz. Otwórz się na zmiany. Pamiętam, to było jeszcze w podstawówce. Pierwsza, druga, może trzecia klasa podstawówki. Mój tata jeździł pracować do Niemiec i za jednym z takich wyjazdów przywiózł nam do domu komputer. To był Amstrad CPC 464. Piękna zabawka, monitor, wielka klawiatura, która jednocześnie była komputerem, kasety, no po prostu bajka. Wsiąkłem w to jak w gąbkę. Bardzo mi się to podobało, byłem zafascynowany tą technologią. Oczywiście zafascynowany byłem grami, ale zafascynował mnie też język BASIC. Mówię o tym dlatego, żeby przedstawić, nakreślić pewien kontekst. W momencie, kiedy działa się komputeryzacja i na świecie, i w Polsce, byłem jeszcze, małym chłopakiem. I tak naprawdę nie widziałem żadnych zagrożeń związanych z tą komputeryzacją. Natomiast ostatnio dowiedziałem się, że ludzie, którzy wtedy pracowali normalnie w biurach, normalnie w jakiejś pracy, w momencie, kiedy te komputery zaczęły masowo wpływać do biur i do firm, byli przerażeni. Jednocześnie tym, że te komputery zabiorą im pracę, a jednocześnie tym, że te komputery są tak trudne w obsłudze. I faktycznie nastąpiło pewne wahnięcie. Pojawił się pewien problem związany z komputeryzacją. Wszyscy musieli się tego nauczyć, wszyscy musieli poznać, w jaki sposób te komputery działają, jak je włączyć, jak je wyłączyć, jak włączyć, uruchomić program. To wszystko było totalnie nowe. I daliśmy radę. W tej chwili chyba nie wyobrażamy sobie w ogóle świata bez komputerów, bez komputera.
Faktycznie przeszliśmy pewien proces zmiany. Dzisiaj pojawia się kolejna technologia, która w podobny sposób zmienia wszystko i kwestionuje wszystkie nasze przekonania dotyczące tego, w jaki sposób powinna wyglądać praca, co powinniśmy robić, jakie są nasze podstawowe zajęcia. Tak, mówię o sztucznej inteligencji. Jesteśmy w momencie podobnym do tego, gdy pojawiły się komputery, te genialne maszyny liczące i faktycznie nie wiemy tak do końca, co się wydarzy. Natomiast na podstawie tej analogii, tego jak poradziliśmy sobie z komputerami, które tak de facto okazały się po prostu narzędziami, tak sztuczna inteligencja jako narzędzie też poprawi nasz sposób funkcjonowania i ostatecznie sprawi, że będziemy bardziej produktywni. Mam tylko nadzieję, że ten czas, który oszczędzimy za pomocą sztucznej inteligencji, wykorzystamy naprawdę na to, żeby odpocząć. A co ty o tym myślisz? Koniecznie daj znać w komentarzu. I do zobaczenia następnym razem. Aha, i nie zapomnij o subskrypcji. Przynajmniej będziesz wiedział, kiedy opublikuję następny film. Do zobaczenia.